Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku, już chyba czwartym odcinku ze Sniper Elite V dwa. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, zobaczymy, co my tutaj mamy zrobić. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jaki ja mam cel. Udaj się do O... do... do Opernplatz. Nie wiem, gdzie to jest, o co chodzi, generalnie po prostu idę i zobaczymy, jak to mi się tam uda. Czy ja wracam tutaj tędy, gdzie tutaj była ta zasadzka? Nie, chyba nie, to jest troszeczkę inne miejsce, tak mi się wydaje. Ym, tam są ludzie, dobra, robimy tak. Dubi, dubi, duba. Co to jest to w prawym, w prawym górnym rogu? Że mnie słychać, że ja kogoś słyszę? Co to jest? Nie mam pojęcia. Ale chyba nie będę się starał być sneaky fuckerem. No nie! Dobra! Pierdut! Pierwszy headshotcik ładny. No świetnie. Tu gdzieś jest. No ciekawe, gdzie ja jestem. Fuck! No ładuj to dziwko, szmato. Ładnie headshot, ale on mi rzucił granat! Uciekaj, fucking hell! O, będzie head! I... To nie był head, ale będzie drugi gościu? Nie, już myślałem, że drugiego gościa zabiję. O, to też nie jest head. Cholera jasna, powinienem celować bardziej w głowę, ale się troszeczkę bałem. Tutaj wiecie, żeby mnie tutaj za- nie zabili za bardzo, bo jak mnie za bardzo zabiją, to to nie będzie ciekawie. Tutaj nigdzie nie ma żadnych snajperów. Coś, coś mi się tutaj nie podoba. Oni wszędzie mają snajperów zwykle. Da radę pójść jakoś tędy. O co chodzi z tym prawym górnym rogiem? Denerwuje mnie to. O co tutaj chodzi? O! Panie. Panie dziejaszku. Czy ja znowu wziąłem sobie ten słaby pistolet? A nie, on ma tłumik już. To jest pistolet z tłumikiem chyba. O, tak! Pięknie, cudownie. Nie dość, że ładny hedzik, to jeszcze to z tłumikiem jest. Zaliczone cele. Ładnie. Dobra, zaliczyłem cel w takim razie. O, mogłem też jemu tutaj pierdzielnąć, ale to było troszeczkę za głośne chyba. Zbierz plac, co? Fuck. Mhm. Czyżby tam na górze ktoś był? Wbiję tam na górę, zobaczymy, bo tam bardzo możliwe, że tam ktoś jest. I to już nie będzie aż tak, aż takie fajne. Nie wiem w sumie. O, fuck! Jak ja go nie zauważyłem? Ja pierniczę, ale ze mnie po prostu... Ej, dawaj moją broń. Mam Thompsona wybranego. Cholera, zły ekwipunek wybrałem. Ja pierniczę, powinienem wybrać tamto ich M P czterdzieści coś tam, coś tam.
Szczerze mówiąc, to ja teraz nie mam pojęcia, co ja mam robić. Dobra. Idę z Thompsonem, pobiegamy sobie tutaj, zobaczymy, mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ma. Da się wbić jeszcze wyżej. A to ciekawe. Ktoś tu jest. Ktoś mnie widział. Ja pierniczę! Nie będzie heada. Ale jakie to jest piękne. Aaaa! Nice. Dlaczego nie w głowę? Szmato! Oberwij w głowę! No jak to nie? No ja pierniczę. Raz strzelam za nisko, raz strzelam za wysoko. O cholera, ale mnie cisną. Skurczybyki. Dobra, położę się. No położę się. No połóż się, szmato! Dobra. Trzeba. Cholera jasna, no nigdy. Nigdy go nie zabiję, no. O! To będzie head! To musi być head! Musi być, musi, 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 musi. Aj, to nie był head! W kręgosłup, no nie, no co za gunwo. No cholera. O! To będzie headzik! Jest! On cel trafiony, bo on jest jeszcze ruchomy, cel trafienie w głowę, no właśnie. Ja pierniczę, dobrze, pięknie, cudownie. Drugi raz to samo! I o, to nie jest headshot, no nie. A miało być tak pięknie. Jak to tutaj? Mnie ktoś widzi? Co, ktoś tutaj jest na górze? O! Pierdut! Ładnie! To nie będzie headzik. Za... A może? Aj, ledwo co tak troszeczkę wyżej byłby head. Cholera. Gdzie ten snajper? O, fuck! Skąd się tutaj wziął? Co? Zabili mnie. No ja pierniczę, dobra, od punktu kontrolnego, pewnie będę tutaj na dole, nie? No tak myślałem. A nie, tutaj w ogóle. A zabezpiecz plac, czyli po prostu... Czyli po prostu mam wszystkich powybijać. Chyba.
Na to by wychodziło. Będzie head! I BOOM! Headshot! Piękny! Piękny headzik. Piękniutki. Dobra. I teraz gdzieś tak stąd pewnie będą do mnie strzelać. Skąd wy kutafony do mnie strzelacie? O, stąd. Cześć. Dobrze? Headshot, dziwko! I teraz gdzieś tam z góry ktoś do mnie strzelał. Będzie head! Ah, ha, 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 ha. Piękne trafienie w głowę. Bum, trafienie w głowę. To? Nie wiem, ale tak, headzik i też cel ruchomy. Piękne. Piękne. Skąd to oni do mnie strzelają aż tak? Hmm. Gdzieś za mnie? Gin ścierwo, do mnie? Do mnie tak nieładnie. Czekajcie, ja to muszę buchnąć. Pierdut. On tu gdzieś jest, no you don't say. O! Fuck. Czekajcie. Ładnie. Fuck! Fuck! Grubo. O, będzie head! A nie, no cholera jasna, ale wielita też w sumie spoko. Zawsze coś. Gówno mu się do, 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 do działa mu przejdzie. Tak już jest w sumie gówniany, bo należy do armii niemieckiej. No zminimalizowało mi grę w momencie, kiedy chciałem, cholera jasna, w dupę mać, użyć tamtego. A dobra, tutaj mi nie przerywa nagrywania, to bardzo dobrze. Dobrze.
Pierdzielne, nie wiem gdzie on jest. Nie dam rady. Dobra, trudno. Teraz! O, pięknie! I headshotcik! I tutaj po, po lewej gościu też jest od niego. Od razu można pierdzielnąć? Nie można od razu pierdzielnąć. Dobra, robię tak. Wbijam się tutaj na górę. Mam nadzieję, że dam radę. Cholera. No nie! No nie, no serio? Fuck, dobra. Udało się. Cudownie. Um, gdzie teraz jest ten typo? Bo widziałem go tutaj. Widzę, że tutaj jakiś frajer je, leci sobie. Zaliczony cel. Obezwładnienie, ja gościa trafiłem tego? Ej, dlaczego idę na górę? Dobra, to spoko. I cały czas myślą, że ja tu stoję? Spoko. Też mi w sumie pasuje. Mam nadzieję, że to jest punkt kontrolny. Fuck! Kto skąd? Fuck! No ja pierniczę, myślałem, że dam radę go zabić. No, powiedzcie, że tutaj punkt kontrolny jest w momencie, kiedy... Dobra. Dotrzeć do punktu obserwacyjnego, okej. Przynajmniej tyle dobrego. Padnij. No strzelam tam do niego, przecież pało! Głupie pały, dobrze! Ja pierniczę. Szmato masz giń, dobrze ci tak dziwko. Jeszcze tam. Dobrze, będzie head! Pierdut, ładnie! Czyżby było czysto? Zobaczymy. Wbijamy na środek i zobaczymy. Nie jest czysto. Serio? Dobra, jest head! Pięknie. Ojejku. Jak mu zostają te rany, są takie cudowne. Oj, dobra. Lecimy sobie w takim razie tędy. Mam nadzieję, że już dam radę. Dobra, widzę, że tutaj dotarłem. Wezmę sobie Thompsona. No właśnie, tak myślałem. Fuck! Tylko mnie nie zabijaj.
Fuck! Fucking hell, gówno dupasiki! Jak ja muszę jeszcze raz zabić tych wszystkich, prawda? A nie, dobra, dobra, to spoko. O, obezwładnienie. No strzelaj tam! Dobrze. Hilfe! Kto chce pomocy, co? Hilfe! Hilfe! Gówno dostaniesz, a nie pomoc. Tyle ci powiem. Ej, co nie, nie tędy, a nie, dobra, są inne drzwi. Dobra, tutaj mamy drzwi. Tutaj już raczej nie powinno nikogo być. What the fuck? Kojarzy mi się to z Postalem i z tą biblioteką w Postalu, która spłonęła. Mhm. Dobra, dotarłem do punktu obserwacyjnego. Pięknie. I co teraz? Giń ścierwo. O, mamy za... O nie! O nie! To jest egzekucja, dobra.
Mach es schnell. Mach ich doch immer.
Pięknie! O fuck! No nie, to nie w tego strzeliłem, w którego miałem strzelić. Ja pierniczę, dobra. Nie spojrzałem, chciałem jak najszybciej, zobaczyłem jakiegoś gościa i, i stwierdziłem, że w niego strzelę. No ale dobra, w takim razie... Który to jest typo? Ten? Czyżby to był ten typo? Yeah! Tego też! Pięknie też będzie headshotcik? Headshot! Pięknie, cudownie! Dobrze, ten też! Będzie head. A, to nie był headzik, ale i tak pięknie. O, co to był? Palec mu odpadł? Ja pierniczę. O kur... Ja pierniczę! <laughs> O, powiedzcie, że już jak ich zabiłem, to jest punkt kontrolny. Ja pierniczę! No nie! Dobra, zabiłem gościa. Ja pierniczę. O rany. Co ty tam robisz, gościu? Badumc, gdzie? O, nereczka!
I ty też, nereczka, czy coś. O, serce! To jeszcze gorzej. Ajdź, ajdź. Dobra, to gdzie ja mam teraz iść? Bo na pewno nie przez okno. Osłaniasz pewnie. Aha, mam go osłaniać. Pewnie też stąd, nie? O, będzie head! I boom, headshot, ładnie! Fuck. Fuck. Pierdut, która jest godzina? Dobra, o cholera, ja muszę kończyć. Pierdut, ładnie, cudownie, pięknie. Dobra, to poczekamy tylko, jak gościu tutaj przyjdzie i muszę wtedy kończyć niestety. Mogę go zastrzelić? Pewnie nie. Pewnie bym miał misja nieudana, bla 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 bla, zabiłeś swój cel, bla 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 bla. Pierdut headshot! I badum! I teraz kolega, pierdut. Pier... I tak mu strzelę heada, dziwki. Możesz przejść tu. Którędy on ucieka do tej biblioteki? Fucking hell! Dobrze! Oj, pięknie, cały czas hedziki wchodzą, takie cudowne. Gdzieś tutaj był jeszcze jeden typo. Będzie dwóch naraz! Head! I tam. No nie, miało być dwóch naraz. Ja pierdzielę, co za dupa. No właśnie, już piszą do mnie na Skype'ie, ja muszę iść. Cholera. Do kogo ja mam jeszcze do kogo ja mam jeszcze strzelać? Tam widziałem ich. O, będzie head! A nie, nie było heada. A był! Cudowny. Zresztą cudowny. Będzie head! Pierdut! Same headziki wchodzą. Pierdut będzie podczas reloadowania. Aha, myślałem, że będziesz sprytnie się schowasz, a tutaj dupa, wystawiłeś się właśnie. Gdzie ten gościu idzie? Ja nie wiem. Czy on nie, nie może iść do mnie? Przecież ja chyba jestem w bibliotece. A i on wyjdzie tędy, bo tędy rzeczywiście się nie da przejść po tym. No tak. No zaraz idę, już do mnie nie pisać. Pierdut ładnie.
No szczyloj! Pięknie! O, dobrze! Fuck. To jest takie cudowne, że oni do mnie nie strzelają. <laughs> Tak to ja mogę grać, jak oni do mnie nie strzelają. No cholera, co to było? Jakie to było gunwo? O, i head! Cudownie. Ja pierniczę. Dobra, jakoś żyję. Udało się? Szybko, gościu, bo ja muszę kończyć. Teraz idź spotkać się z kochankiem. Wiedziałem. Dobrze.
You're hit. Let me take a look.
No time. The rats are coming. You hold them off. I'll be fine.
But I need information.
Hold them off! If you don't, we're both dead.
O, dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!